Cześć ludziska, ja jestem Pakson, a to jest nasza już chyba szósta część serii Let's Play Metro. O, łapka była, że można drzwi otworzyć, a się jednak nie da, coś tu zablokowało. Dobra, nie będziemy się próbować przebijać, bo jak pewnie już wiecie, w ostatniej części zaczęli tam się dobijać do nas bandyci, kurczę z tym. I zaczęli nam... Znaczy nie, uratował mnie właśnie ten typek, nie pamiętam jak on się nazywa.
Nobody ever walks here. Neither people nor beasts.
Zaraz zobaczymy.
Even the rats are absent.
On się zwie Chen. Chen, Chan, czy jak to tam.
They know we are here.
Na przeklętą z nim idziemy.
Come closer to the tubes and listen. Just don't stay for too long.
No, słucham rur. Oh, dude.
Some say it's the voice of the tunnels. Others consider it to be a form of psychic influence.
Ale mnie coś rypnęło. Czegoś takiego jeszcze w życiu nie widziałem.
I know this tunnel, and it knows me. Let's go.
Dobra.
Be careful here. This is a dangerous tunnel.
Już mi się to w ogóle nie podoba. Za ciemno. Za dużo trupów.
Please keep your light on, my friend, or else we might stay here forever.
I coś mnie uderzyło przez rurę. Wiem, że raczej niczego tu nie tknę. Nawet jeśli byłoby chyba amunicją.
Freeze and look forward. I don't think the word who is applicable here.
Jakaś kobitka.
We need to go around it. Don't touch the silhouettes.
Nawet nie zamierzam jej dotykać. Nie musisz mi o tym powtarzać.
Concentrate.
Ale nawet nie wiem, na czym ja się mam skupić.
Let's go.
O, ale kaskę to sobie wezmę. Nic mnie nie pożarło, nie jest źle. Jakiś dzieciak chyba, czy jak? Ale te duchy są przerażające. Nie ma twojej mamy. Oj, zaraz cię zje. Coś. Nie ma twojej mamy. I teraz głos z Minecrafta. Nom, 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 nom. <laughs> No dobra, schiza. No ale ruszamy się chan trochę.
To chyba coś będzie grubego.
Move aside, Artyom.
O, ktoś do nas jedzie, czy jak? To widmo metro? Na to wygląda. Dziwna akcja.
This tunnel has to relive its past over and over again, and those who were unfortunate enough to walk here at such a moment usually join that past.
No ja tym współczuję, jak przeżywają to wszystko na nowo i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz, a potem jeszcze raz.
Let's go.
No ale chan, ruszamy się, ja tu nie chcę spędzić całego swojego życia, mam ochotę stąd jak najszybciej wyjść. Ten tunel nie jest ani trochę fajny.
Freeze and look forward. A battle raged here long ago. The defenders still man their stations.
Dużo ich. <laughs>
Follow me, but remain at my back.
Drugi raz nagrywam, bo tu przez przypadek się zabiłem, wchodząc w nich.
Castone lapio asterium manto, Castone lapio asterium manto, alum ram, om alum ram, om castone lapio asterium manto, Castone lapio asterium alum ram, om alum ram, om castone lapio asterium manto.
A później coś się wykrzeczyło i ten. Jakieś dziwne modły.
I'd rather that remained a secret. This is personal, my friend. I was with them when they died. Only I survived.
O, hardcore, tylko on przeżył.
It appears that the devastation we brought upon ourselves was complete. Heaven, hell, and purgatory were atomized as well. So when a soul leaves the body, it has nowhere to go and must remain here in the Metro. A harsh but not undeserved atonement for our sins, wouldn't you agree?
Aż myślałem, że będzie kazał mi tam samemu iść pierwszemu. O,
Ah, shit!
co to było?
Coś słyszę, jakieś pochrząkiwania. I to mi się wcale nie podoba.
Concentrate.
Dużo warcze, pewnie będzie malutkie jak nie wiem. Albo wielkie bydle i nas.
Ah, shit!
Wow. To zza pleców mi wyskoczyło to coś?
Damn, this unfortunate is from Cursed. Clearly things are bad there.
Wow, nie zostawiaj mnie.
Let's go.
Dobra, tu chyba machę trzeba założyć. A jednak nie. Wygląda tak tunel, jakby trzeba było założyć. Wow, jakaś anomalia.
Khan was an unusual man, but I suppose he was also a man of his time, moving between the dark and the light, searching for answers buried in the rubble.
Chan to człowiek niezwykły, ale jednocześnie typowy dla tych czasów. Przemyka pomiędzy światłem a mrokiem. Szukał odpowiedzi ukrytych pod gruzami.
Let's go.
Okej. Coś mam wrażenie, że kolega na mnie pewnie chodzi, więc coś zaraz na nas wyskoczy. Tak czuję.
You can feel it coming, I see. That's a rare talent. You should use it. Don't move now. Don't move.
Ale to co ma nadchodzić anomalia? Nie ruszać się, a się kręci w kółko jak nie wiem. Chan. Okej. To było co najmniej dziwne.
They call that an anomaly, a new phenomenon in a new world.
Wow, teraz tam anomalia leci.
Wicked phenomenon, yes. But, you know, it's not any more evil than, say, fire. It all depends on your point of view. Try to get a better understanding of things before you make your judgment. Let's move out now.
Tu nie jest bezpiecznie. Z tego co wiem, to tutaj nigdzie nie jest bezpiecznie.
It's not safe here.
O, apteczka przyda się.
Niczym le parkour. A kolejne truchło do obrobienia. Ach, god. Kolejne potworki do zabicia.
Get ready. The beasts come again.
Dobra, to ty sobie postrzelaj, a ja postoję i poczekam na jakąś ciekawszą okazję. Oj, mam wrażenie, że ich trochę za dużo tu idzie. Wow, jak nim cisnęło. <laughs> Chyba jak w momencie, gdy skoczył, to dostał kuleczkę. Jakaś chyba anomalia znowu.
Stay put. There's no need to interfere.
O rany, ile ich wyleciało. Mam dziwne wrażenie, że anomalia nam w pewnym sensie też pomaga. Pojawiły się w jak najlepszym momencie.
So that's how it goes. A live demonstration. Get onto the rail car. The tunnel should be all safe ahead. We'll get there easily.
Już zaraz wsiadam, podładujemy się, pozbieramy amunicję. Okej, no to to chyba wszystko. To jedziemy.
Artem, you have a noble mission. Do you really suppose that Polis will help you? Or is there simply nothing else left to believe? You don't have to answer.
A chyba nie zamierzam na razie odpowiadać.
No kurde, ile kulek w dupę mu władowałem, a on mimo wszystko dalej żyje.
Most people have abandoned the station. The unfortunate few who remain have nowhere else to go.
O, chyba docieramy na przeklętą w tym momencie.
Khan led me into Cursed Station. The name was no accident. Its people were locked in an endless war for survival.
Chan zaprowadził mnie na przeklętą. Jej nazwa nie wzięła się znikąd. Mieszkańcy toczyli niekończącą się walkę o przetrwanie.
The station is under attack again. Let's go, lad. The defenders could use some help.
Khan, over here!
Another attack?
Yes, they broke through the outer defenses. All the survivors are here. I doubt we will live to see another day.
Where do the monsters come from?
As always, from the left tunnel and from the crossing.
Didn't you blow up the tunnel as I told you?
We sent a demolition squad there, but they never came back. And there is no one else we could send.
You are eager to avert your station's doom, Artem, are you not?
No, znając życie, pewnie ja będę musiał dymać.
And here the doom has already arrived. We must help. Find the remains of the demo squad. They had a bomb. Move it into the left tunnel as far as you can, then run for it. The explosion will be massive.
What?
As for the crossing, it's already been buried once, but looks like the Nosalises have dug through the cave-in. There was an airlock close by. It must have been left open. Try locking or collapsing it.
Dobra.
I'll stay here with the survivors.
Czyli...
Try luring the monsters towards us if there are too many.
Okej, czyli naszym zadaniem jest tak. Zburzyć lewy tunel, po czym oj, zamknąć śluzę na skrzyżowaniu. Ło. Średnio mi się uśmiecha, żeby tu w ogóle w którąś stronę się ruszać. Wow, spod nóg mi wyskoczył? Dobra, biegniemy. Chwila przerwy, zdaje się. Dobra, jakoś się udało przedrzeć. Okej, tam raczej schodzić nie mamy. Co tam jest?
Wow. Oh, fuck! Co to było? Dobra, nieważne, ale coś wybuchło w każdym razie. A granatu nie rzucałem. Tam jakiś dzieciak płacze? Dobra, mamy małą przerwę. Znowu. I to się... Dobra, przygotujmy się tutaj na spokojnie. Co to wybuchło tutaj? Nie mam bladego pojęcia. Dobra, lecą potwory, czyli trzeba się było cofnąć, ale nic nie wybuchło tym razem. O co chodzi tak naprawdę? Huh. A. O, go away. Dobra. <laughs> Czyli tu się udało. I uciekamy, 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 uciekamy. <laughs> Help me! Wow. Dobra. Tu przetrwaliśmy. Jakaś kolejna gruba fala się szykuje, czy mogę lecieć teraz do lewego tunelu? Bo śluzę już zamknęliśmy. Dobra. Lecimy. To znaczy się zaraz jak przebiegnę pewien obszar, to zaczną się znowu złazić. Jeszcze nie tutaj. Jeszcze nie tutaj w lewo. Oh god, nie tutaj? Gdzie jest ten lewy tunel?
Ja mam tam iść to zasypać? Gdzie to trzeba zrobić? Nie, no raczej nie tutaj. Tam już coś widziałem, coś biegło w moją stronę. A właśnie maskę mogę już zdjąć. A, uciekamy, goni. O kurde, już się zaczyna. Znowu w samym środku jestem. A, bicie go, no. Oh god. Co za ludzie. No w mordę, bo zaraz gdzie my mamy iść? Tu prosto. Leży, leży. I teraz tutaj. A, naciskamy E, naciskamy E. Jezu, ile to życia ma w sobie. Bydle. Ała, wlazłem w duchy, wlazłem w duchy. O, fuck. Ale był kombos. Dobra, już, spokojnie, odchodzę, nie bulwersujcie się tak. Dobra, użyj bomby do wysadzenia lewego tunelu. No i kolejny mnie dosiadł? Wow. Easy. To tylko pieski.
O, magazynek to chyba nie jest nic gorszego w FPS-ach. Jak nagle należy zmienić magazynek, a tu się wszystko... A, uciekamy, go away. Spieprzamy, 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 spieprzamy. Dobra, faktycznie mocny wybuch.
A big war at a small station was won. I won't be going further with you. I'm still needed here. The tunnels have collapsed. If you still want to get to Polis, you'll have to take a detour. You can get to the armory from here, and afterwards you will have to go through the stations belonging to the Reds and the Nazis. Let's move.
Dobra.
The smithy is an independent station, so it should be no problem, but the Reds are another story.
Było nawet gorąco. Ale ciekawie.
They are building a new society, complete with all the lovely police state bonuses, like people informing on their neighbors. At the smithy, look for an acquaintance of mine, Andrew the blacksmith.
Wow.
Mention my name. He'll give you a hand.
Nice. Co to jest? A, <laughs> na okrągło poszedł.
A shrine to hope. Even in these times, we can't relinquish the things that make us human.
Ciekawe miejsce, ciekawe.
That's it. Get in.
Dobra, no to wchodzę.
Remember, everything depends on you and you alone. Until we meet again, goodbye, Artyom.
Żegnał jak pożegnanie takie, wiecie, już na amen.
Armory Station was where most of the weapons in the metro were made. There had been an arms factory located above, but after the nukes fell, many of the workers settled here.
Zapomniałem oczytać. Na stacji Arsenał wyprodukowano większość broni w metrze. Powyżej mieściła się fabryka broni.
I was looking for Andrew the Smith, but he found me first.
Gdy spadły atomówki, wielu pracowników osiedliło się właśnie tutaj. Szukałem Andrzeja Kowala, lecz to on znalazł mnie pierwszy. Wow, trochę przydałoby się światła, bo niewiele widzę nawet. O, czaszka na dzień dobry.
Dobra. Troszkę przyjaźniej mam wrażenie wyglądają te tunele. A czemu nie mogę wybrać żadnej broni? Aha, czyli widać tu wyciągnąć nie można. Okej, wyłączyliśmy. Nie, ze światłem jednak chodzimy. Dobra, skoro broni nie mogę wyciągnąć, znaczy, że jest tu w miarę chyba pokojowo.
Halt! Who goes there? Stand still!
Hey, loosen up. It's a human. Kill the light already.
Well, you look human. <laughs> That's all that counts. Come in, this is a free station.
Dobra, wchodzimy.
Careful, kid. Our free station is under the watchful eye of the Reds. Paranoia is the new game in town, so keep yourself below the radar. You understand?
Postaram się.
Just some friendly advice.
Attention! Attention! Document inspection is currently being carried out at the armory. Please stay at your registered residences and assist the law enforcement personnel in their work. Be vigilant, comrades. The enemy never sleeps. Face to the wall, this is an inspection.
Hey, come on, quit harassing me. I don't swing that way.
Shh! Hush! And who are you? The comedian's boyfriend? Put your hands out! You're under arrest.
No ciekawe. <laughs> Dopiero przyszedłem, już wpadłem w kajdanki.
All right, all right. Lay off. I'll come quietly. Huh.
Stop or I'll shoot! You shit!
Run!
Blin! I'm gonna kill him!
No, ciekawe.
Go!
Come on, follow me!
<laughs> Ledwo wyszedłem spod pazurów tych nosalisów, a teraz tańczę pod kulkami. Ten jak się od ścian odbija w ogóle. To chyba kolega tam już... O, odblokowano osiągnięcie.
Stop, you punk!
Uciekinier.
If there is still a God left in our world, that day he was with me. I had been rescued by Hans' friend Andrew the blacksmith. He would prove to be my ticket out of the communist station.
But the only way goes through a goddamn battlefield, the front line between the Reich and the Reds. You'll need a disguise. Take these overalls, put them over your clothes. The Reds are rounding up the volunteers to storm the Nazi fortifications. They're about to send a train full of new recruits straight into the fire. But you will be riding the train unannounced. Your seat won't be first class, but you don't have to pay the fare with your own blood either. <laughs> Once the troop train has passed the roadblocks, you're on your own.
Zresztą jak zwykle. Dobrze, ja się w tej chwili będę z wami żegnał. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i na razie.